Cześć, siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Minecraftów na modach. Ja jestem PoterN oczywiście i dzisiaj ruszymy w kolejną podróż. Tylko nie wiem, co dzisiaj zrobimy. Myślę, że ten magazyn w końcu by szło ogarnąć. Bo ostatnio znowu zbierałem trochę tych surowców. W sumie sporo ich nazbierałem. Więc przydałoby się teraz właśnie ogarnąć coś takiego właśnie z magazynem, żeby gdzieś to wrzucać wszystko, nie? Chyba domek muszę dokończyć. Tak, muszę. Dobra. Czyli dach muszę zrobić. Okej. Tego chyba będę miał za mało, więc idziemy do naszego wcześniejszego domku na razie. Sprawdzić to. Sprawdzić, czy mamy jeszcze stone bricki. To nie. O, ale fajny kolor. Oj, zielone jakieś. To zielone to idzie zrobić tą zieloną zbroję. Ale nie mam pojęcia, do czego ona jest przeznaczona. Dobra, chwila. Daj no sa mną kobla. Rozłóż go tu trochę, tu trochę. Mamy drewno, mamy drewno. Ustaw to, pyk, pyk, pyk. Pyk, pyk, pyk. Snowballe też mi są na razie niepotrzebne. Tutaj też sobie to tu na razie dam, bo mi to nie jest potrzebne. <clears throat> Co tu jeszcze mamy? O, clock. Okej, myślę, że stąd na razie nic nie jest potrzebne. <clears throat> Nabudujemy zresztą jeszcze inne poziomy, bo będzie kuchnia, myślę. Znaczy kuchnia, no kuchnia, tak, dobrze gadam. Czekajcie, teraz jakby to zrobić, żeby fajnie, tak może. Będzie kuchnia. Co tu będzie jeszcze z piecykami, to właśnie chyba w tej kuchni tam to zrobię. Zrobimy sobie jeszcze ten właśnie magazyn, myślę. Oraz co? Nie wiem, w trakcie na pewno domyślę się, co jeszcze pobudować fajnego, ciekawego. A jak na razie tu ogólnie nagrywam od razu po imprezie, bo było się w klubie, się balowało do czwartej, znaczy do czwartej, właściwie do drugiej, bo wyszliśmy o 2:40 i taki pech mieliśmy, że jechał tramwaj, który uderzył w taksówkę. Taksówka była tak rozpędzona, że się nie zatrzymała i po prostu, no zderzenie, nie?
I niestety była kolizja i mój tramwaj, który miałem jechać, nie mógł ruszyć. I gdy poszłem na autobus, to w tym momencie, gdy wróciłem, żeby sprawdzić, czy on pojechał, no to niestety pojechał. No i tak się skończyło, że jeszcze mi autobus nie przyjechał o 4 rano. Miał jechać 4:03, a nie przyjechał, więc czekałem do 4:30. No i 2,5 godziny na dworze. Jeden plus był taki, że nie było zbyt zimno. To szło to jakoś wytrzymać. Ale samo to czekanie, nie? No to masakra było, nogi bolały z tego tęczenia i kurde, tyle czekać na autobus, no trochę sporo. Ale jakoś przeżyłem, dojechałem do domu w końcu, więc nie ma źle. Może zrobiłbym... Czekaj, jeszcze wezmę szkła. Jak to się nazywa? Patrzcie, zapomniałem. Szklarnię bym zrobił w sumie. Ja tutaj trzeba to wyrównać, bo to będzie mi to miejsce na pewno potrzebne. Kopej to kopej. Dobra, to tutaj skopiemy również. Ogólnie widziałem, że gdy dodałem te Black and White 2, to wzrosło mi aż o 10 subów na moim kanale, co bardzo mnie cieszy. I oczywiście jestem zdziwiony, że aż tyle wzrosło. Wiem, że co to takie 10 subów niby, nie? Ale jak dla mnie, dla początkującego to jest dla mnie strasznie dużo, nie? Więc cieszę się z tego ogromnie i nagram to dopiero jutro, Black and White 2, bo dzisiaj wrzucę Minecraft, to jest 17, więc dzisiaj muszę to wrzucić. A pojutrze Lola nagramy. Więc wszystkiego po trochu. I trzeba tu zrobić właśnie. Tędy może będzie te wejście do tej naszej szklarni. To jest takie nierówne, bym musiał tak to zrobić, o. Pyk, pyk, pyk. Cyk, no. Okej. Tak, pięknie. Przynajmniej będę widział też mobów, jakby nie patrzeć. Kurde, tutaj się nie można mylić, bo widzicie, szkło od razu rozwalamy i mamy już lipę. Dobra, niech będzie tak. Jak już to skręciło. Szklarnia akurat ta nie musi być taka ogromna.
Tak. Widzę, będę musiał szkła dorobić. Czekaj, na ile tu jest kratek? Raz, dwa, trzy, cztery. Na cztery, tak. Raz, dwa, trzy, cztery. I. Tu jest cztery, więc tu jest pięć. Czyli jeszcze jedno i skręt. O kurde, noc się robi. Trzeba się uwijać. I stąd zawijać na chatę. Już myślałem, że słyszę jakiegoś creepera. To na szczęście tylko chodzenie mojego Steve'ka. Fuck. Dobra. Tu jeszcze już dam, jak już w tą stronę robię, to to dam. O, no pięknie. Więc tu już mniej więcej widzę i nic mi nie zagraża. I teraz trzeba tak. Pyk, pyk. Cyk, cyk. I trzeba drzwi tu pieprznąć. Okej, nastał nam dzień. Więc pora ruszać z powrotem tam. Tu cyk, tu cyk. Stone bricksy. A lecim na Szczecin. Teraz zabiłem paru zombiaków, gdyż mnie tu przyszli nachodzić w moim własnym domu. Pyk, pyk, pyk. Pyk. Alright, mój domek jest jakoś już wygląda. Jakoś, jakoś. Wypadałoby tutaj to tak upiększyć. O shit. To weźmiemy tak. O, cyk. Żeby nie było na biednie, tylko jakoś wyglądało to. Tak, jeszcze będę musiał iść, widzę, po te stone bricki. Co ja słyszę tu? Pięknie. Dobra, idziemy po stone bricki jeszcze.
Dawaj to. To. O kurde, tylko 20. No nie powiem, mało, mało. Ale to sobie przepalę. A co? Mogę. Dobra, ale to schowię. Chwila, tak, tak. To, co mi jeszcze nie jest potrzebne. Śnieżki. Gunpowder. Okej. W sumie ja bym... Nie tu. Ja bym się wziął za te budowanie tego magazynu. Narobię sobie skrzynek. I zaraz chyba wyruszę po drewno. Bo nie mam. Tu gdzieś było zawsze, tu jest. To lecim tam. Co to jest za tin axe? Szkoda, że to nie jest ta. Nie drewniana. Żelazna, o. Bo by mi całe drzewo zcięło. Co to jest? Kurczak. Kitchen, kitchen. Okej. Dobra, o. To sobie tak zerżniemy wszystko. Pięknie. Wszystkie rodzaje drzew. Dobra, zebrałem wszystko. Yes, of course. To jest birch, jakiś birch. Nie chcę krzaków, drzew. Mi wystarczą same drzewa. Okej. I wystarczy chyba. Dobra, gdzie jest nasz domek? House party tam. Party night, party night. I love Poland. Kurde mać. O Boże, co ja żrę. Zeżarłem najgorsze mięso, jakie mogło być. Dobra. O kurde. Apsik. House party. Idziemy robić house party. I magazyn będzie pod naszą ziemią. Ukochaną. Tylko w którą stronę?
Może zrobię tak. Tu. Jakby to wyglądało? Chwila. Cyk. I teraz to. Pięknie. Jest, wyszło to, co chciałem. Alright, okay, motherfucker. I muszę iść po to mięso jakieś, bo z tym mięsem to ja lipnie cienko. Mięso tego się nie da przepalać. Zaraz będę wiedział. Chwila. Już. Nie, nie da się. Okej. Tyk, tyk, tyk. Tyk i daj mi jednak to. Tak. O, i pięknie to zeżrę. Okej. Okej. Magazyn już prawie skończony. Jeszcze trzeba parę ścianek tu dorobić. I podłogę zrobię z drewna. Miały być ściany z drewna, ale zauważyłem, że miałoby to za dużo roboty. Za dużo roboty by z tym było, więc wykonałem to z zwykłego dirta. Dirt na tym teksturpaku i tak fajnie wygląda, więc myślę, że jest ok. Tylko musimy zrobić tak, żeby wszystkich pochodni nie zniszczyć. Tym nic nie będę widział. Tak jak właśnie teraz. Podłogę z czego miałem robić? Z tego. Nie, to ja zrobię jednak z drewna. Bo drewna mam dużo. A ze stone brickami nie będę się bawił. Okej. Pyk. O kurde, ile tu jeszcze tego jest. Cyk, cyk. Pajacyk. Odcinek powoli dobiega końca. Uuu. Uuu. To tak, ty lecisz, to mi daj. I to mi starczy. Bardzo możliwe. O nie to. Dlaczego to jeszcze tutaj stoi? O, tak. Nie, lecisz.
Nic nie widzę. Very, very nice. Surprise, motherfucker. Very, very nice surprise. What? What? Gangnam Style. Okej, teraz trzeba tu rozjaśnić. Pyk, pyk. Te ściany miały być z dirta. Ja go nie mam aż tak dużo. Więc trzeba to na razie... Chyba może tą jedną ściankę zrobię. A tamtą dokończę już sam. Co zrobię ten magazyn, żeby już to chociaż było. Znaczy ty lecisz. To chcę. Tak, tak. Pyk, pyk. Okej, może jeszcze zdążę to sobie zrobić. Czekajcie. Znaczy zdążę, no może mi się uda. Pozwól mi na to, kurde, chomiki i japa. Ło, chwila. Łóżko mnie zaswędziało. Tak bardzo. Wow, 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 man. No i jeszcze tą stronę. Musi mi wystarczyć te 23. Wątpię, ale musi. Dobra, najpierw zacznę tak, zobaczymy. Nie no, nie ma szans. Nie ma najmniejszych szans. Tak, tak, tak. I jeszcze jedno to zrobimy. Okej, czyli dwa nam tylko zostały, to wykopiemy, to to. I wiecie jaki teraz no chomik. Co on robi? Został oczopląsów chyba. I głupieje, no. Co mogę więcej powiedzieć. Co tu się robiło? Nie robiło to się przypadkiem, naprawiało naszego EQ? Nie wiem. Dobra, idziemy zrobić teraz to, co chciałem. No kurde! Srało was. To mi tej. Zrobimy sobie takie te, nie? Z tego, dobra, już nie będzie. I tutaj damy chesty. Raz, dwa, raz, dwa.
Raz, dwa. Nie tu, tu. A! Fucking. Fucking man. Dobra. Pyk, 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 pyk. Pyk, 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 pyk. I someday kolejne chesty. Alright. I pomiędzy tym pochodnie. Tak. Czyli tak, muszę zrobić tak. Wrzuć jeszcze to. I zrobię więcej chestów. I będzie w porządeczku. 8. 5. 8. O, 25. I <laughs> potrzebne mi jest drewno do tych ścianek, nie? To już to widzę teraz. Dobra, chwila, postawimy tutaj jeszcze. Nie tak. I teraz można tak znowu zrobić. Dobra, mniej więcej idzie. Czekaj. Tak by to musiało być. Czyli to będzie strasznie ciasno. Tak, i z drugiej strony również tak będzie. O kurde. Nie może tak być. To musi być wyjątkowo oddalone. O jedno jeszcze. Czyli tak. Dobra. No, mniej więcej jest. I na przykład do tego już wrzucę cobblestone. Bo co z nim mam zrobić, skoro mam go tak dużo? Tu na przykład drewno. Wszystko, co związane z drewnem oczywiście. Tutaj węgiel można dać. Dobra, to pójdźmy po tamtej itemy, przeniesiemy je tutaj. I zakończymy ten odcinek. Co tu jeszcze jest? To jest drewniane, to. To jest cobble. A to czekaj, bo przecież tam pamiętam, jak dużo jest zawalone miejsce, nie? Dobra, tu nie będzie dirt. Tu gdzieś było drewno. Tu cobble.
Alright. Tu niech będą kopery, tu tin ory, tutaj flinty, copper ore taki inny, bricki, tu gravele. I teraz czas iść po resztę itemków. O, widzę, święta nam się zbliżają z Minecrafta. A tu deszcz, no pięknie. Wow, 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 spider. Chwila, nie mam słuchawki, dlatego go nie słyszałem. Peace. Goodbye. Trzeba się przespać, żeby nie napotkać na żadnego stwora. Okej. Teraz to będzie ciekawe. Dobra, zbieraj to wszystko ze skrzynek. O, on ma tu niebieski hełm. Chodź tu. Nie odda mi go i tak. No to kici w papę. Dobra. Teraz tak, powiedz mi, jakim cudem tutaj się zrespił szkielet, skoro tu jest jasno. Nie wierzę. Dobra. Co to jest? Copper ore, czyli to pójdzie tu. Tu są flinty, nie, niepotrzebne. To są te? Tin ore, silver ingot, tin ore. Teraz który z nich? Dobra, zaryzykujemy w tego. Tu są jakieś ten. Chwila, to damy tu. Damy tu. To tu. Tu damy papery. Są gravely. Tu damy to. Tu to, tu to. I to chyba tu jeszcze idzie tak. Tin ingot. Tin ingot. Dobra, teraz gdzie jest do tin ingotów? To nie. To też nie. Też nie. O kurde.
Ja jeszcze coś wydawałem. Dobra, niech to zostanie tu. Żelazko. Daj to tak. Daj to wszystko na razie tu w sumie. Ja to posegreguję samotnie. A jak na razie pójdziemy po resztę itemków, które włożymy do skrzynek. Pyk, pyk. Tak myślę, że ten magazyn będzie trzeba powiększyć to o wiele, wiele, wiele. Ale jak na razie niech będzie tak. To na razie mi nie będzie przeszkadzać. Z pewnością go powiększę, widzicie, jak tu jest mało miejsce, nie? Dobra, wrzuć to tu. I lecimy po kolejne. No kurde, jeszcze. Dobra, tu już nic nie ma na szczęście. No, bierz to, bierz to. Dobra, jeszcze raz będzie trzeba tu przyjść. Mamy tu jeszcze jakieś miejsce? Mamy. Dobra. I jeszcze tutaj zarzucimy. No i idziemy po ostatni kurs. Zrobię sobie ten taki jeden pokoik taki z piecykami, też pod ziemią go ukulamy. Po co na powierzchni zajmować miejsce, skoro to nie jest takie estetycznie fajne. Daj to. Daj to. Daj to. Ciekawe, czym to rozwalić. Tym. Skrzynki też. Łóżko, skrzynki, to, to. Piece mi daj. Dobra, co mi nie jest potrzebne? Gravel. No i mój domku żegnaj i welcome to the new home. Schowiemy to. Tu. Alright, motherfucker. No i dziękuję wam wszystkim serdecznie za obejrzenie tego kolejnego odcinka z Minecraftów na modach. Tak jak mówiłem, jutro będzie Black and White. Pojutrze, czyli w poniedziałek będzie League of Legends. No i tak będę na przemian nagrywał. Więc nie zapomnij zostawić łapki w górę, subskrybuj mój kanał, jeśli Ci się podoba. Na razie, cześć.